Hej, z tej strony Karolina. To jest kanał Twórcze Zacisze, a dzisiaj taki odcinek, w którym podsumuję sobie mój styczeń. Jak wiecie, ja planowałam sobie ten rok i mam takie ambitne plany. Mówiłam już o tym w jednym z filmików. I tak na początek chciałam powiedzieć Wam, jak ja sobie ustaliłam te moje plany, bo nie zrobiłam tego tak jak zwykle, czyli gdzieś tam zaplanowałam sobie styczeń i później zwykle już o tym po prostu zapominałam. W tym roku zrobiłam to inaczej. Zrobiłam sobie to na podstawie koła życia. To koło sobie najpierw stworzyłam na podstawie tego, co było w zeszłym roku i tego, co chciałabym osiągnąć w tym zbliżającym się roku. Następnie wzięłam sobie te główne cele, które były dla mnie takie najważniejsze i podzieliłam je sobie kwartalnie, czyli na 3 miesiące, 3, 3 i 3 i zajęłam się tak jakby pierwszą pulą, czyli tymi pierwszymi 3 miesiącami. I tutaj, jeżeli chodzi o te cele czy zadania takie na styczeń, marzec, no to miałam tutaj tak: praktykować jogę przez 5 dni w tygodniu i to mi się udało tak w 82%, bo 4 dni miałam takie, że nie byłam, no po prostu, nie wiem, nie chciało mi się, nie byłam w stanie gdzieś tam. Stwierdziłam, że po prostu odpuszczam sobie dzisiaj to i myślę, że to i tak nieźle. Te 4 dni w ciągu całego miesiąca to jest ok. Codziennie ćwiczyć sobie oddech i wizualizację, to też z takim zamysłem przygotowania do porodu. No i tutaj mi się to udało. Pić 2 i 4 litry wody codziennie. Tutaj, no niestety nie zawsze wychodziło mi. Z tego, co wyliczyłam, to jest tak 15 dni, czyli powiedzmy 50% miesiąca udało mi się faktycznie pić określoną ilość tej wody. W pozostałe dni to było trochę mniej. Planować i podsumowywać budżet co miesiąc. No to w tym miesiącu podsumowałam i zrobiłam sobie plany na kolejne. Planować posiłki. No to tak powiedzmy sobie w 50% mi wyszło, bo trochę miałam je planowane, ale nie zawsze. W lutym chcę sobie zrobić trochę takich gotowych obiadów do zamrażalki, żeby później w czasie połogu i w tym pierwszym okresie, kiedy będziemy z Dzidziusiem, nie musieć się aż tak przejmować gotowaniem, więc na pewno w lutym trochę bardziej te posiłki poplanuję, żeby właśnie sobie to pozamrażać.
I tutaj miałam zdecydować, co zrobić z Instagramem i stwierdziłam, że nie będę się bawić w układanie tego feedu na tym Instagramie, bo mnie to zawsze męczyło bardzo. Ja tam wkładałam w to dużo energii, a nic z tego jakby nie miałam, nie lubiłam tego za bardzo, więc stwierdziłam, że po prostu odpuszczam sobie Instagrama w takiej formie wstawiania postów, ale zostawiłam go sobie, żeby wrzucać tam relacje takie bardziej z takiej mojej codzienności. Regularnie publikować na YouTubie. To były minimum 3 filmy w miesiącu i w tym miesiącu mi się udało, także mam nadzieję, że tak będzie dalej. Zrobić wpis na bloga. Zaznaczyłam sobie 3 wpisy, no bo to jest na 3 miesiące, ale w styczniu powstał jeden wpis na temat Dnia Babci i tam było o przepiśniku dla babci, więc jeśli ktoś byłby zainteresowany, to odsyłam właśnie do mojego bloga. Nadpłacić kredyt i tutaj sobie założyłam 15 tysięcy w przeciągu tych 3 miesięcy od stycznia do marca. W tym miesiącu nie nadpłaciliśmy nic, no bo mieliśmy tam taki problem mały, ale to taki techniczny, więc po prostu te pieniądze, które miały być wpłacone w styczniu, przejdą sobie na luty i w lutym już zrobimy taką większą wpłatę. Mieliśmy trochę oszczędności z tamtego roku, więc stąd ta kwota 15 tysięcy wydaje mi się, że jest duża, ale że sobie właśnie z tym poradzimy. Zrobić porządek. Ogólnie tutaj mam takie dbać o przestrzeń i porządek. No i chciałam zrobić porządek ze zdjęciami swoimi, ale jeszcze tego nie zrobiłam, więc odkładam to sobie na luty. Muszę je wydrukować, przejrzeć, w ogóle pousuwać te, które są tam niepotrzebne. Jeżeli chodzi o jeszcze takie sprawy porządkowe, no to udało nam się kupić szafę. Ta szafa przyszła, zmontowaliśmy ją, w zasadzie mój mąż, i zaczęłam tam w tej szafie trochę sobie porządkować. Oczywiście ją przetarłam, zaczęłam tam wkładać rzeczy, no ale tutaj jeszcze będę musiała dokupić jakieś organizery, tak samo do komody, także tam na razie nic się jeszcze wiele nie dzieje. Po prostu są te rzeczy powrzucane. I tak jeszcze stoi taka szafka u nas w sypialni, którą trzeba wynieść, więc tam jeszcze będzie trzeba tam jeszcze zrobić porządek. Ale udało mi się też trochę posegregować rzeczy w naszym salonie i w kuchni zrobić porządek w szafce, no bo nie wiem, jak to się stało, mieszkamy tu niecałe 2 miesiące, a po prostu tam już był jakiś Armagedon, więc wszystko wyrzuciłam, poukładałam od nowa, kupiłam pojemniki, powkładałam w te pojemniki, no i teraz już wygląda to całkiem, całkiem nieźle.
Tutaj jeszcze mam zorganizować w sypialni rzeczy dla dziecka. Na razie właśnie jeszcze ta komoda jest nie do końca ustawiona tak, jak powinna i wszystkie rzeczy, które mamy kupione dla dzidziusia, są w piwnicy. Więc czekam już, to sobie przerzucam to zadanie na luty i w lutym już zamknę tą sprawę na pewno. Zorganizować urodziny dla mojego męża. On ma urodziny w lutym, więc no to tutaj wiadomo, że to przekładam. Spotkać się ze znajomymi przed porodem. Zależało nam na tym, żeby właśnie przynajmniej z kilkorgiem znajomych się spotkać, z którymi nie widzieliśmy się już chwilę temu. No i tutaj już częściowo nam się udało, ale jeszcze właśnie w tym lutym jest trochę czasu. W marcu myślę, że już sobie odpuścimy, także może jeszcze uda się właśnie z kilkoma osobami nam zobaczyć. Dokończyć kurs. Zaczęłam taki kurs warsztaty po mistrzowsku i ja go przejrzałam raz tak na szybko, ale chciałam go sobie jeszcze raz dokończyć. Tam jeszcze były takie bonusowe jakieś lekcje, więc to też sobie chciałam przejrzeć. No ale to właśnie mam jeszcze też trochę czasu. Chciałabym to zrobić też w lutym. Dokształcić się w różnych dziedzinach. Tu mam tak ogólnie napisane: macierzyństwo, finanse, organizacja i tak dalej. No i jeżeli chodzi o finanse, no to właśnie oglądałam trochę na YouTubie. Na razie filmików mam w planie przeczytać książkę. Właśnie to sobie na luty przerzuciłam. Jeżeli chodzi o poród i macierzyństwo, no to zapisaliśmy się na szkołę rodzenia i chodzimy sobie na tą szkołę, więc no to jest fajne. Myślę, że bardzo dużo nam to dało i jakby co, no to polecam wszystkim. I chyba jeśli chodzi o te książki i o takie jakby dokształcenie, aha, no i tam ja czytałam trochę też książek a propos właśnie porodu. Jeśli ktoś jest zainteresowany, no to na przykład Iza Dębińska bardzo fajne książki wydała. To na pewno tam taka fajnie przekazana wiedza i dość praktyczna. No i chyba nie mam nic takiego, co bym na 100% mogła polecić, bo no sama tak te książki przejrzałam, ale jakoś żadna do mnie tak w znaczącym stopniu nie przemówiła. Więc Więc nic więcej Wam nie mogę polecić. I co? No i jeszcze sobie przejdziemy do mojego budżetu. Jeśli ktoś ma ochotę posłuchać, to zostańcie ze mną. Jeżeli chodzi o nasze wydatki, to ja podzieliłam je sobie na koszty stałe, koszty bieżące i koszty i takie fundusze celowe. I podzieliłam sobie na to, co jest założone i rzeczywiste. No i w kosztach stałych kredyt 3,5 tysiąca, czynsz tutaj nas zaskoczyło, bo była znowu podwyżka czynszu, więc tu jest 720 zł. Prąd też dużo, wydaje mi się, za 2 miesiące 250. Za gaz w tym miesiącu nie płaciłam, telefon 95, ginekolog 260, bo tu 10 zł kosztowały jakieś badania, ortodonta to 250 i ubezpieczenie na życie 197, w sumie 5272 zł. Nam wyszły wszystkie te koszty takie stałe. Teraz przejdziemy sobie do kosztów takich bieżących, miesięcznych i tutaj już widać, że spożywka nas przerosła trochę, bo i tak wydaje mi się, że założyłam dużo, 1200 zł, a wydaliśmy więcej. No ale to też dlatego, że mieliśmy trochę gości w styczniu, więc zakładam, że to jest tym spowodowane i mam nadzieję, że to nie będzie tak dużo po prostu co miesiąc wychodziło. Później mamy paliwo założone 500, 322 wydaliśmy. Na dziecko, na wyprawkę założyłam 1000, nie wydaliśmy nic, za to w lutym będziemy musieli już skompletować już do końca po prostu, bo tam mamy materac do kupienia, jakieś tam rzeczy takie higieniczne jeszcze, wanienkę, no także trochę tego jeszcze jest. Na zdrowie aptekę założyłam 150, wydaliśmy 284, wydaje mi się też bardzo dużo. Na mieszkanie 1000 zł założyłam, bo wiem, że no jakby wiedziałam, że musimy trochę rzeczy dokupić, 645 wydaliśmy. No i w lutym jeszcze wiem, że wydamy też dużo, bo musimy kupić blender, mikrofalówkę i kilka tam jeszcze rzeczy. Także tutaj na pewno jeszcze trochę wydamy. Na ubrania 300 założyłam, 249 wydaliśmy. Prezenty 150 tutaj 0, bo nie kupowaliśmy żadnych prezentów w tym miesiącu. Na przyjemności było 100, wydaliśmy 147. Na hobby założyłam mniej, ale kupiłam sobie warsztat taki kwiatowy u Ewy Argalskiej, więc no siłą rzeczy jakby tutaj wydałam całą tą kwotę. Za to w przyszłym miesiącu po prostu nie będę już nic wydawała. Na mieście 150 założone, 53 wydaliśmy i inne założyłam tutaj sobie 400, taki bufor właśnie na wszystkie jakieś takie wydatki nieprzewidziane. Wydałam dużo więcej, bo zapomniałam o tym, że mam wizytę u U lekarza po prostu, za którą musiałam zapłacić. To była wizyta prywatna, to było badania prenatalne te trzeciego trymestru i to było 400 zł, więc w ogóle nie wliczyłam w tego w koszty. Więc tutaj wydaliśmy 559 zł. No i suma 3900, strasznie dużo, wydaje mi się. To znaczy wiem, że założone było jeszcze więcej, ale i tak jakoś tak, no nie wiem, przeraziło mnie w ogóle to, że tak dużo wydaliśmy w tym miesiącu. No ale to też wiem, że to było spowodowane właśnie tym, że mamy te takie wydatki na mieszkanie i tych moich lekarzów, jeszcze tych lekarzy, więc no tak wyszło. Trudno. Lecimy dalej. I tu mam jeszcze takie wydatki, które ja sobie robię jako takie fundusze celowe, czyli tutaj mam ubezpieczenie kredytu, które płacimy co prawda dopiero w listopadzie chyba, no ale to już sobie tam leży. Są te pieniądze odłożone. Na ubezpieczenie auta już mam odłożone. Na Canva i SmartHost to są takie subskrypcje roczne. To też już sobie odłożyłam po 50 zł. Na święta 150, na przegląd auta 160 zł. Już sobie tam leży wszystko to w takich kopertach. No i na chrzest ja już odkładam, bo będziemy mieć chrzest, wiadomo, u siebie. I jeszcze moja siostra jest w ciąży, także tutaj trochę będzie tych wydatków. Także ja sobie co miesiąc będę odkładała jakąś tam kwotę i później po prostu będzie nam łatwiej wyciągnąć już gotową kwotę, niż w jednym miesiącu wydać tak dość dużą liczbę pieniędzy. Zwłaszcza, że mieliśmy takie właśnie jeszcze z tamtego roku pieniądze i w grudniu dostaliśmy też premie świąteczne, także trochę było tych pieniędzy, które mogłam wykorzystać, więc tak to jest rozlokowane. No i dobra, to chyba tyle, jeżeli chodzi o mój budżet.
Dziękuję wszystkim, którzy dobrnęli tutaj do końca tego filmiku. Liczę na serduszka i na subskrypcję. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za to, że tu jesteście i do usłyszenia. Pa, pa!